Kultura Trójmorza. Dofinansowano ze środków oficjalnego partnera Fundacji Polska Fundacja Narodowa. Właśnie odwiedziliśmy Muzeum Abbey i gościła nas Karolin Fagerlind, dyrektor muzeum. Dzień dobry. The director of the museum. Hello. Hello, nice to Dzień dobry, meet you. miło mi poznać. So więc moje pytanie is, brzmi, uh, jaka jest historia by... kryjąca się za nazwą ABBA? So, uh, the story behind the name Abba historia kryjąca się za nazwą Abbers, uh, ABBA to czworo uh, członków zespołu, więc so Anieta, uh, Benny, Bjorn i Annie Fried. Ten zespół popowy stał się światowym hitem z przebojem Waterloo w konkursie piosenki Eurowizji. Inicjatywa stworzenia wystawy o tym wielkim zespole popowym ze Szwecji pojawiła się około 2007 roku. Para, która pracowała z Benim, padła na pomysł i zaproponowała muzeum. To nie była bułka z masłem. Początkowo bardzo trudno było skłonić członków do zaakceptowania faktu, że powinni mieć o sobie całe muzeum, ponieważ członkowie Abby są nadal żywi, a muzeum jest prawie zawsze o czymś, co było. A oni byli nadal bardzo aktywni. Ale pojawił się pomysł stworzenia bardziej interaktywnej wystawy i ten pomysł naprawdę im się spodobał. Więc to muzeum zostało otwarte w 2013 roku w Sztokholmie. A jaka jest historia Abyby? Jak ta czwórka się spotkała? Poznali się w latach 60. w szwedzkim parku ludowym. Benny Anderson i Bjorn Ulveus byli obaj w różnych zespołach w tym czasie i spotkali się w parku publicznym pewną późną czerwcową nocą w 1966 roku. Zaczęli grać razem muzykę. Grali razem na gitarze wszystkie piosenki beatlesów i poczuli, że to brzmi bardzo dobrze. Powinniśmy to robić. Więc potem poznali swoje dziewczyny, Anietę i Annie Fritz. i zaczęli razem z nimi tworzyć muzykę, ponieważ bardzo dobrze śpiewały. Pierwsza piosenka, którą stworzyli razem, to była People Need Love. W 1972 roku. Więc tutaj, w muzeum, opowiadamy historię Abby od samego początku, od lat 60. i dalej aż do dzisiaj, ponieważ teraz znów tworzą muzykę. And then A they potem stali się słabi. W so jaki so sposób? Przez Eurovision. to, że wygrali Eurowizję? Tak, więc dzień, w którym wygrali konkurs piosenki Eurowizja w Brighton z piosenką Waterloo, był bardzo dużym krokiem dla grupy do międzynarodowej sławy. To był punkt przełomowy w karierze zespołu. A potem faktycznie mogli zbudować swoje własne studio. Stworzyli Polar Studios w 1978 roku, gdzie mogli produkować muzykę całą noc, gdyby tylko chcieli. Ponieważ spędzali bardzo wiele godzin w studiu tworząc razem piosenki. Teraz w 1978 roku mogli to robić przez bardzo długi czas we własnym studio. So, Więc jak, jak długo występowali razem? Uh, stage, występowali na scenie międzynarodowej około 10, uh, 10 lat they, razem. Uh, uh, Więc uh, w 1981 so, roku ukazał the, się ich ostatni album. Aż do now, teraz stworzyli teraz nowy album. album. Uh, Nazywa się but, The Visitors. To był drugi. Więc to był przedostatni album, można teraz powiedzieć. Potem zaczęli swoje własne kariery. Benny i Björn stworzyli te fantastyczne muzykale, a dziewczyny nagrały własne wspaniałe solo w albumy, a teraz znów są abbo. Więc przez 7 lat występowali razem. W ilu krajach mieli swoje koncerty? Właściwie to nie wiem w ilu krajach. Mamy na wystawie mapę tournée, na której zaznaczyliśmy wszystkie lokalizacje. Amerykańska trasa koncertowa, tournée po Australii, tournée po Japonii. Dliczy się czas, w którym byli na wyjazdach, występując, to tylko trzy miesiące ogółem. It only comes down to a three months period total. So it's a very short time. Uh, to bardzo krótki czas biorąc pod uwagę, jak wielka i bardzo znana jest to grupa. Group, uh, is. Mieliśmy wizytę też z Rolling Stones. Mick Jagger odwiedził wystawę. I był w szoku, że czas, w którym Abba faktycznie występowała, był tak krótki. I powiedział, co ja robię? Występuję każdej nocy przez wiele, wiele lat, a oni są tacy duzi i popularni. To był bardzo zabawny moment. Ile piosenek stworzyła Abba? Mam listę od Universal, mówiąca, że mają około 300 piosenek, które stworzył co najmniej jeden z członków Abby Mam nadzieję, że ta liczba pozostaje nienaruszona. A teraz mają oczywiście kilka nowych piosenek, które zostały dodane do tej listy. Ale jest bardzo wiele innych piosenek, które nie zostały nagrane, bo uznali, że to nie jest ta jakość, która im się podoba. Wszystkie piosenki zostały bardzo dokładnie przepracowane. Nad każdą konkretną piosenką pracowali w studio przez wiele godzin. A dlaczego ABBA śpiewa po angielsku, a nie po szwedzku? Zaśpiewali kilka piosenek po szwedzku, ale też i po hiszpańsku. Ale jako międzynarodowy zespół chcieli, żeby piosenki były po angielsku. Ale to tylko moja opinia. Nie znam dokładnej odpowiedzi na to pytanie. Zna pani jakąś szwedzką piosenkę, którą śpiewali? Tak, śpiewali Waterloo, ponieważ najpierw wystąpili z nią w szwedzkim konkursie. I kiedy odnieśli tam zwycięstwo i dostali się na występ na Eurowizji, zaśpiewali po angielsku. Jest to więc jedna z piosenek, która ma wersję szwedzką i angielską. Czy członkowie Aby odwiedzają to muzeum? Czy kiedykolwiek je odwiedzili? Tak, wszyscy członkowie ABY byli w muzeum. Agnieszka odwiedziła muzeum, gdy je otworzyliśmy i śpiewała w kabinie karaoke. Więc mogę sobie wyobrazić, że dostała bardzo wiele punktów na karaoke. Dosyć często odwiedza nas Bjorn Ulvius, ponieważ jest jednym z właścicieli muzeum i firmy, do której należy muzeum. To duża firma Pop House Entertainment Group, w skład której wchodzi Muzeum Abby, ale też Muzeum Avicii. Avicii Experience. So it's a large company and, uh, Bjorn Więc to duża firma. Björn Ulvius jest Frida jednym z właścicieli. Frida też tu była. Występowała na scenie piątego członka. Benny także pokazał swojej rodzinie i wnukom, co robił ich tatuś, gdy był młody. <grytanie> Pokazała nam pani również dzisiaj kostiumy, które są tu w muzeum, i powiedziała pani, że są to stroje oryginalne. A jaka jest historia kostiumów Abby? Tak, mamy tutaj w muzeum oryginalne kostiumy. Historia, która za tym stoi, jest taka, że Sandstrom, słynny projektant, stworzył wspaniałe kreacje Abby. Wszystkie ich kostiumy poza tymi z piosenki Waterloo. Uwe Sandström często jest w muzeum Wita Gości, rozmawia z nimi i podpisuje pamiątki. Zrobiliśmy repliki kostiumów, które sprzedajemy w sklepie. Te kostiumy cieszą się dużą popularnością, bo ludzie chcą wyglądać jak albo zostać piątym członkiem Abby. Uwe Sandström zaprojektował kostiumy wraz z czterema członkami, w ścisłej współpracy z nimi, bo mieli zdecydowane opinie na temat tego, co chcą nosić, a czego nie. Ale Bjorn powiedział kiedyś, że nic nie jest zbyt szalone. I myślę, że Uwe Sandström po prostu pozwolił sobie na pewne szaleństwo. Więc mają te wspaniałe, spektakularne kostiumy, które są bardzo znaczące dla ABBA. Jak pani uważa, jaka jest przyczyna tego fenomenu, którym jest ABBA? Ich piosenki są znane na całym świecie, wszystkim pokoleniom. Dlaczego ludzie tak bardzo lubią i kochają ABBA? Tak, to bardzo dobre pytanie. Ich muzyka jest ponadczasowa i nie jest przypisana do żadnego konkretnego pokolenia, tak jak pani wspomniała. Myślę, że powodem jest to, że ta muzyka jest bardzo przyjazna do tego, żeby do niej tańczyć i śpiewać razem z nią słowa. To prawie magia. Nie można przy niej usiedzieć. Pracuję z tą wystawą od 2010 roku. Początkowo była to wystawa objazdowa i nazywała się Abba World. Byliśmy z nią w Londynie i w Australii, a potem na stałe została w Sztokholmie. Więc przez te wszystkie lata, kiedy pracuję z wystawą, aby nigdy nie znudziły mi się ich piosenki. To swego rodzaju magia. Chcę się śpiewać, chcę się tańczyć. Myślę, że to muzeum pomaga ludziom w tym sensie, że mówimy o muzyce, magii i wspomnieniach. Myślę, że muzyka Abba to właśnie to, dokładnie te słowa. Po prostu muzyka, magia i wspomnienia. Ponieważ każdy, kto tu przychodzi, ma jakieś wspomnienie Abbe z czasów, gdy byli mali, kiedy się pobrali lub kiedy mieli dzieci. Więc każdy ma coś, za co pamięta tę muzykę. I ci ludzie są bardzo szczęśliwi, gdy widzą wystawę i słuchają muzyki. Kiedy muzeum zostało otwarte, Abba już nie występowała. Ale teraz robią to znowu. Czy może pani powiedzieć coś więcej? Jak do tego doszło? Kiedy i gdzie możemy ich zobaczyć? Tak, byliśmy tacy szczęśliwi w muzeum, gdy dostaliśmy wiadomość o nowych piosenkach Abby. A potem dowiedzieliśmy się, że to cały album. A potem usłyszeliśmy o koncercie. Dla naszej wystawy to fantastyczne wieści, że możemy wciąż tworzyć i opowiadać historię od lat 60. i później, aż do dzisiaj, kiedy wydali w końcu nową muzykę. mówimy o have set up. Więc opowiadamy historię o programie, który przygotowali na występ Abba Voyage w Londynie. W muzeum sprzedajemy także bilety na ten koncert. Jesteśmy też blisko z ekipą wyjazdową. Sztokholm i Londyn nie są daleko od siebie. Więc kiedy ten show został pokazany, mieliśmy gości z Australii, którzy byli na programie w Londynie, a Sztokholm nie jest daleko, więc odwiedzili także muzeum. To wspaniałe, że Abba stworzyła nowe piosenki i wszyscy są z tego bardzo zadowoleni. Nadal robią jeszcze więcej magii. A która z nich jest Pani ulubioną? Myślę, że obecnie to My Love My Life. Zmieniam ciągle moją ulubioną piosenkę, ale obecnie to My Love My Life. Czy może pani fragment jednej z nich zaśpiewać? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. tura Trójmorza. Dofinansowano ze środków oficjalnego partnera Fundacji Polska Fundacja Narodowa.